To ja się nazywam Kevin Bauer. Ja jestem urodzony w Stanach, w Cleveland, Ohio. To wiesz, moje rodzice tam się poznali już wiele lat po tej wojnie. I to z tamtej strony to moja babcia to jest, wiesz, ona jest Żydówka, taka, wiesz, przeżyła przez Holocaust, co nie? No to ja jestem takie pokolenie z babci i wiesz, mam 26 lat i to się zainteresowałem, bo akurat taki film wyszedł na YouTubie, ten, przepraszam, nie film, ale taki wywiad, co tutaj pan zrobił, wiesz, może kilka lat temu i to zobaczyłem, bo mi babcia wysłała i wiesz, to koniecznie jak to widziałem, to powiedziałem do siebie, że to jest, wiesz, kapitalna historia, co ja mam, nawet wiesz, jakieś co się mówiło w rodzinie, że to coś tak jest, że babcia jest Żydówką, ale to za bardzo, wiesz, niekonkretnie <laughs> wszystko ułożone naraz, co nie, no to pomyślałem do siebie, że wiesz, to jest taka historia, że to nie można zapominać, to nie można to, wiesz, teraz to moja babcia już dalej jest bardzo energetyczna i tak dobrze mówi, to wszystko tłumaczy, no to <clears throat> myślałem, że jak nie teraz, no to wiesz, to teraz jest najlepiej, żeby przyjechać do Polski i to teraz właśnie tydzień spędziłem w Polsce i po wszystkich moich korzeniach, wiesz, ja, wiesz, to wszystko próbuję dowiedzieć się i albumy oglądałem z babcią, żeby to, wiesz, taka całkiem ta historia się dowiedzieć o tym, co nie? Bo to jest dla mnie bardzo ważne i to, wiesz, ta historia teraz jak się dowie od babci, no to jest dużo łatwiej niż jak może będzie nawet trochę starsza albo nie będzie jej, co nie? To teraz jest to wręcz najlepiej, żeby to zrobić. No to tutaj jestem w Polsce i wiesz, na końcu tej wycieczki tutaj jestem w Warszawie, żeby zobaczyć to muzeum i żeby to troszeczkę też połączyć, bo tutaj jest, wiesz, właśnie tutaj obejrzałem muzeum, jest kapitalne, co nie? Jest bardzo ładnie. Wiesz, to jestem ja, wiesz, ja jako Żydem to bym powiedział, że nie jestem, co nie? Bo to już takie w tym tak daleko w rodzinie, że to jest trudno, żeby powiedzieć, że ja mam, to mnie, wiesz, to łączy, ale to też takie łączy z historią i z moją rodziną, to tak bardziej jestem bardzo zainteresowany w tym. No to wiesz, i to też jest bardzo ciekawe wszystko.
Nie wiem co.
No bo też no, rozmawiamy po polsku, tu jesteśmy w Muzeum Historii Żydów Polskich. No i dla mnie też jest ciekawe to, że no, ty urodziłeś się w Stanach, tak, jak rozumiem, i mówisz po polsku, czyli u ciebie w domu mówi się, twoi rodzice mówią po polsku normalnie, to jest twój pierwszy język, tak?
No tak, tak. Tak, to jest mój pierwszy język, wiesz, oni się nie znali, jak przyjechali do Cleveland, ale wiesz, tam spotkali się w tym, wiesz, dużo, wiesz, takie communities robią się, co nie, no to tam się spotkali w takiej polskiej community w Cleveland i to byłem urodzony, to pierwszy język to polski. I potem jak poszłem do szkoły, to wtedy się nauczyłem po angielsku mówić, a teraz, wiesz, na pewno lepiej mówiłem, jak byłem dzieckiem, ale teraz to na pewno odwrotnie, co nie, no to angielskim gadam i tam pracuję i tam teraz mieszkam w Chicago. No i to, wiesz, to tak się żyje. <laughs>
Bo mówisz, że przyjechałeś tu, to jest taki heritage tour, taki tour, to jest, tak, przyjechałeś właśnie, żeby poznawać swoje korzenie i to w takim razie w jakich miejscach byłeś związanych z historią twojej rodziny?
Tak. Wiesz, to z taty stron, to wiesz, obydwa dziadek i babcia mają fajne korzenie. I też te pradziadki, o czym moja babcia gadałem w tym interwiu też, to jest, wiesz, przez to Holocaust, bo to tylko babci stron są Żydzi, co nie, no to jest tylko jeden kawał, ale ja też chciałem drugi kawał dowiedzieć się o dziadka z taty stron. To mamy stron, to z Gdańska, no to następna będzie wycieczka, żeby tam zobaczyć, żeby tam się dowiedzieć, ale na razie to była wycieczka tutaj tylko z babcią, bo dziadek już wiesz, nie żyje. No to pojechałem <clears throat> do wiesz, to ja tutaj jechałem dużo razy, jak byłem dziecko, co nie, ale o tym się nie mówiło. A to zresztą, że coś tam, jakieś historie są, ale to może bo jesteś dzieckiem, no to na pewno, że to nie jesteś, może wakacje zburzyć, bo pojedziesz do Auschwitz, to jest bardzo trudne dla dziecka. No to teraz to, wiesz, zawsze, wiesz, chciałem tak pójść, ale i żeby to wszystko ogarniać i żeby trochę o tym, jakby mogło się, wiesz, pomyśleć o tym. No to pojechałem sobie do, wiesz, do Wrocławia, gdzie babcia teraz tam mieszka. Wiesz, po wojnie tam się powstała rodzina, a też do Jeleniej Górze, to tam też byłem, zobaczyłem tam, gdzie, wiesz, po wojnie tam moje dziadcy tam mieszkali i wiesz, tam po wojnie tam uciekali. I zobaczyłem też, wiesz, Auschwitz pierwszy raz. To, wiesz, mi bardzo to, wiesz, tam chodziłem i to było bardzo trudne, bym powiedział. To było, że ja tam Co trzy kroki myślałem, że to, wiesz, moja babcia tutaj by umarła, co nie? I że to jest wręcz takie, nie, wiesz, to nie, trudno powiedzieć, co nie, jak to myśleć, że tak coś to było, to jak tutaj chodzisz, to jest teraz taka łąka, nawet bym przyjemna bym powiedział, to, że to nie, ale że jak to łączysz tą łąkę z tymi budynkami, że to jest takie, że nie wiem, to bardzo trudno tam było, żeby to widzieć, żeby to połączyć, żeby to zrozumieć, że to, wiesz, jest wyjątkowa unika, że wiesz, czytałem te numery, że to, co zostało z polskich Żyd, to jest moja babcia, co nie? Że to ona jest, ona miała tam umrzeć, co nie? To, no wiesz, bardzo jest, <clears throat> było trudno w tym, ale wiesz, bardzo ważne, bym powiedział, to, że ja myślę, że wszyscy tam muszą pojechać. Na pewno w mojej, wiesz, age, to znaczy, że wszyscy, bo to naprawdę to nie można zapomnieć o tym jako historia. To jest, to teraz jeszcze dalej kręcą w tym polityce i dalej tak, wiesz, mówią na jakąś, wiesz, małą grupę, że to nie jest też, że ci są problemy, czy ci są problemy i to dalej się kręci. No to wiesz, takie miejsce to wiesz, to pamiętasz, że to się stało i to pamiętasz, że takie dalej może być i jak, wiesz, ludzie <laughs> zapomnią o tym, to tragedia będzie na pewno następna. No to wiesz, bardzo jest dobrze. No to tam, wiesz, byłem w Auschwitz, byłem w Bochni, tam ta babcia, wiesz, chowała się przez wojnę, wiesz, to pewnie, nie wiem, czy to pewnie ludzie nie słuchali tej odpowiedzi, ale to, wiesz, babcia, wiesz, prababcia to była Żydówką, a pradziadek to był adwokatem i oni, wiesz, to przechowali przez wojnę, bo on mógł zrobić legitymację, żeby to przechować się, co nie? No to tak przechowali w Bochni przez wojnę i wiesz, to, no to tam byłem, zobaczyłem to tam to miasto, wiesz, za bardzo nie widziałem coś, ale żeby tak trochę na to samo ziemię być, to coś widzieć. Byłem, no i to było zresztą to, i potem pojechałem do Stalowej Woli, ale to jest z drugiej strony z dziadka rodziny. I potem pojechałem do Łodzi i babcia tam się dołączyła, bo wiesz, nie chciała pojechać tam do Auschwitz jeszcze raz. <laughs> Rozumiem bardzo dlaczego. I to byłem tam w Łodzi i to było, więc wiesz, takie bardzo Nieprzyjemne, bo tam nic z tej historii nie jest <laughs> za bardzo przyjemne, ale może fajne, bo to zobaczyłem tam cmentarz żydowski i wiesz, to jest, ja w ogóle nie wiedziałem, że takie cmentarze istnieją i jakie ogromne, i jakie ładne one są. Ja to nie wiedziałem, że takie coś w ogóle, jak ja myślałem na cmentarz, to myślę ciągle, że tam jadę na cmentarz, no to myślałem, że jadę na taki katolicny cmentarz. Jak, wiesz, nigdy nie byłem na żydowskim, no to w ogóle nie wiedziałem, że takie olbrzymie, takie ładne, że to takie ogromne to są, nie wiem, jak to nawet mówić, te stones, bardzo ładnie było. I to wszystko tam, i tam, wiesz, mieliśmy rodzinę, co nie, to fabrykanci byli, no to tam trochę się dowiedziałem o tym i wiesz, jak to pracuje, jak to, wiesz, kultura żydowska tam była i bardzo, bardzo znane, wiesz, to też jakaś historia była, nie wiem, babcia mi, bo tam wszędzie, gdzie byłem, no to babcia opowiadała historię, no to jest super, wiesz, to teraz, żeby takie coś mieć, taką babcię, że to gada, jest fajnie. I to, wiesz, wszędzie, gdzie byliśmy w Łodzi i nawet jak byłem na podróży, no to dzwoniłem do niej, to, albo byłem z nią i to gadała, gdzie to wszystko jest i tutaj było i tutaj tam, no to super, super. No i przyjechałem z powrotem do Wrocławia, wiesz, zobaczyłem trochę rodziny jeszcze tutaj, co jest we Wrocławiu i przyjechałem tutaj do Warszawy, żeby zobaczyć muzeum tutaj na koniec, żeby to połączyć, bo to, wiesz, taki muzeum, tak się człowiek nauczy o czymś, że wiesz, ta cała klasa historii, co nie, ale w jeden dzień. Tutaj musisz przyjść chyba 5 razy, żeby to wszystko ogarnąć, co nie? Ale pierwszy krok.
A co <clears throat> spowodowało, że w ogóle postanowiłeś no właśnie zrobić taką wyprawę do Polski? Czy to było coś konkretnego, czy...
Wiesz, bym powiedział, że już wiedziałem, że chcę zobaczyć babcię, ale to naprawdę to twój wywiad z nią, to taki, wiesz, że okej, muszę iść, to, że muszę coś takiego zrobić, bo już o tym myślałem przed tym, że wiem, że to babcia ma taką historię, wiem, że jest, wiesz, ale że widziałem ten wywiad, no to okej, ja jadę, to już nie myślę. Kupuję bilet i lecę, co nie? No to był jeden, wiesz, reason, a też drugi reason, bo ja się wybieram na wycieczkę, żeby żeglować na następne 2-3 lata. No to nie znane, czy wiesz, jak przyjdę z powrotem z tej wycieczki, no to babcia będzie taka energetyczna, żeby to wszystko zobaczyć z nią. No to teraz jest czas, co nie? Zawsze teraz, żeby to korzenie zobaczyć, to teraz, to, bo się zapomina.
To tak jest.
A czy coś, no tak, bo pani, mówimy o pani Aleksandrze Filc-Bauer, tak?
Tak.
I rzeczywiście to ja też, myśmy się z nią spotykali chyba 2 lata temu i niesamowicie energetyczna osoba, absolutnie.
Tak. Tak.
I
Ona zawsze energetyczna, co nie? To.
tak. I ja chciałem zapytać, czy coś z tych losów właśnie pana babci i z tego wywiadu, i z tego wycieczki teraz, czy jest coś, co jakby najbardziej jakoś pana zaskoczyło, poruszyło albo dało jakoś, no nie wiem, do myślenia, zapadło w pamięć, coś,
No,
o czym pan nie wiedział na przykład.
wiesz, ja to nie wiedziałem bardzo dużo. To teraz przylecę do Stanów, wiesz, wiem o rodzinie tak naprawdę. To bardzo dużo dowiedziałem się, wzruszyło mnie. To może coś, co nie wiedziałem, wiesz, to na pewno o tych fabrykantach w Łodzi, no to nie wiedziałem tak bardzo dużo, wiesz, to było interesujące, ale wiesz, to, że nie połączyłem tak tą całą historię, to, że to nie jest, bo to można się myśleć, że to jest tutaj jakaś mała historia, a tutaj druga, tutaj trzecia, ale żeby to wszystko połączyć i żeby jako, wiesz, jako dorosłym i żeby to te wszystkie kawały, wiesz, tutaj coś nauczyłeś w historii, jakieś w szkole, tutaj coś, co babcia powiedziała, tutaj jakieś, co samemu coś dowiedziałeś się i to też połączyć, to bym powiedział, że jest najważniejsza rzecz. I to, wiesz, trudno wytłumaczyć jako może ale tak bym powiedział, <laughs> nie wiem. Wiesz, to co jeszcze, to, wiesz, to babcia, wiesz, to ona przeżyła przez wojnę, ale też o jej życie, co nie, to ona była, wiesz, my to, wiesz, w takim samym kierunek w sumie mamy pracę, czy ona miała pracę i to, wiesz, też jest fajne, że jest takie połączenie, że my obydwa, wiesz, z takim samym zawodem, wiesz, powiedział, robimy dotychczas. No to taka fajna konekcja jest z babcią. To zawsze jest coś do gadania, zawsze jest coś do powiedzenia. No, nie, tak.
No. <clears throat>
No super. Kiedy zamierzasz przyjechać w takim razie, żeby dalej jeszcze raz kontynuować zwiedzanie POLIN?
No, no na pewno, wiesz, tutaj chcę przyjechać od nowa, bo tutaj jest, wiesz, tak dużo do zobaczenia, jak mówiłem, ale wiesz, następny raz to zobaczymy, bo to mówiłem, że będę chyba żeglował przez kilka lat, ale wiesz, na pewno jak moje kuzyny albo brat chcą o tym dowiedzieć się, no to już to jest przekazane trochę dla mnie, no to wiesz, chętnie przyjadę, żeby im dalej, bo oni na razie, może jak ten wywiad zobaczą teraz, no to wtedy przyjadą na ten, a zrobią następny wywiad i tak w kółko będzie, aż wszyscy kuzyni zrobią jakiś wywiad, co nie? <laughs> Żartuję. Ale to...
Nie no, to jest, dla nas to jest no, niesamowita sytuacja, no bo po to my to robimy i jeśli taki wywiad ma znaczenie, ja ci mówiłem o tym, że ten wywiad ma tam 70 tysięcy obejrzeń, no to wiadomo, że to nie jest wszyscy, to nie jest rodzina, ale że właśnie, że dla ciebie to ma i dla najbliższej rodziny to ma znaczenie, to jest bardzo ważne, bo to też to także my się z tego bardzo, bardzo cieszymy.
Tak, tak. No tak. Wiesz, to...
Ale to też taki, to co mnie ciekawi właśnie w tym, o czym mówisz, że to jest taki proces odkrywania tej historii, to jakby jest bardzo ciekawe też.
No tak. To przypomniałem do tej pierwszej kwestii, czy to drugiej kwestii, to co się nie wiedziałem, jaki odważny to Emil Filc, ten adwokat, musiał być, żeby i też ta, wiesz, i ta babcia Tosia, ta Żydówka, to jak odważni ludzie, żeby wiedzieć, co się dzieje dookoła ich, i wiesz, to, i żeby to tak, nie wiem, tam 15 osoby, wiesz, zachować i żeby to, wiesz, takie coś, nie myślałem o tym, jak tutaj przyjechałem, ale jak tutaj przyjechałem i to zobaczyłem, że tutaj taki Auschwitz jest i tutaj takie, wiesz, antysemityka była i tutaj tak dalej i że to wszędzie dookoła ich wszyscy, to dookoła ich było, żeby, i że przeżyli przez to jako odważni ludzie i to żeby, bo to by się dało jakiś, you'd go crazy, co nie? To jest insane, że tak mogli to przeżyć i zachować i dalej żyć, bo wiele było They were found, they were found or they lost and they died in the camps or, wiesz. To bym powiedział, ale przepraszam, to wracam z tego.
Nie, nie, no to bardzo, nie, nie, bo to bardzo ważne, tak samo to myślę dotyczy no, twojej babci, tak? No właśnie to jest takie pytanie, które my sobie wszyscy stawiamy, jak tacy ocalali, którzy ocaleli, jak oni potem z tą świadomością przecież, że byli skazani jakby na śmierć, potrafili dalej żyć i budować w ogóle całe życie, prawda?
Tak.
I bardzo, bardzo też takie życie no, spełnione, tak?
Tak.
Dobre.
No tak. I to też jest prawda, wiesz, to jest, że dalej się żyje i to dalej się, wiesz, babcia po tym i wiem, że miała wręcz dobre życie, co nie? I że to nawet w tych najgorszych czasach to może być taki light at the end of the tunnel i to jest prawda, bo to można widzieć, że dalej się żyje, dalej się, wiesz, to jest taki hope, co nie? Że to będzie lepiej i jak będzie następne coś i będzie następne coś, to zawsze musi być w takiej, jak żyjemy, co nie, ale no dalej będzie i to znane, że będzie dobrze.
No ale właśnie, no tak jak znasz babcię, bo to twoja babcia, to jak myślisz, znaczy jak ona tobie o tym mówi, no o tym, że przeżyła właśnie zagładę, mówi jakie znaczenie temu nadaje, mówiąc tobie?
Przepraszam, nie za bardzo rozumiem.
No w tym sensie, no właśnie jak ona tobie o tym mówi, o tym, że jest ocalałą, to znaczy ona mówi o tym survivor.
Nie wiem, co to jest ocalał. Tak. No, jak ona to mówi, że wiesz, ona może, to nie proud, to nie, ale jest, wiesz, na pewno można widzieć, że ona, wiesz, to jest, nie mam te słowa, ale to jest ważne dla niej. To znaczy, że to jest ważne, że ona to pamięta i że to całą historię jest razem i to jest ważne dla niej, że to chyba to przekaza i żeby to ludzie wiedzieli o tym. I tak, wiesz, i tak bym powiedział, co jest jej cel może jest, żeby to ludzie wiedzieli o tym, żeby to się nie gdzieś tam w kąt wsadzało i to żeby, wiesz, to mówiło się o tym.
Tak bym powiedział, nie wiem. <laughs>
Super. No dobrze, słuchaj, bardzo dziękuję.
No tak, jest, <laughs> muszę ja, tak.
Naprawdę krótka rozmowa, ale bardzo, myślę, no, intensywna i bardzo ważna i ciekawa.
Tak.
Czy coś chciałbyś jeszcze dodać na koniec? Cokolwiek?
I żeby ludzie tam te korzenie eksplorowali, że to nie można siedzieć nad tym, że to nie można zapomnieć nad tym, bo to zawsze coś się fajnego znajdzie. Może nie fajnego, ale to jest ważne, co nie? Że to jest bardzo ważne i żeby, wiesz, tam ludzie jak to teraz słyszają, że bo to można się dowiedzieć o siebie, co nie? To nie tylko o rodzinie, ale trochę zrozumieć, dlaczego, wiesz, rodzice albo your grandparents, jak oni myślą, dlaczego i jak robili w życiu, jak oni myśleli w życiu, to jak trochę pokopasz, no to dowiesz się coś o siebie. No i to wszystko.